Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Elfik, witam was na moim kanale. E, Dzisiaj będziemy grać w grę F E Z. E, Jest to naprawdę fajna platformówka, nieco można powiedzieć pokręcona, e, gdyż jej główna mechanika polega na, na obracaniu, ale o tym potem, ponieważ chciałbym, aby ci, którzy nie znają tej gry, mieli malutką niespodziankę, bo to jest coś nowego, czego, czego nie widziałem wcześniej, szczerze mówiąc. Natomiast ci, którzy kojarzą tę nazwę F E Z, na pewno wiedzą, na czym polega jej istota. Dlatego bez owijania w bawełnę będziemy zaczynać grę. Zacznę od samego początku. Ok, oczywiście wszystko zostanie utracone. Ja tutaj chciałbym się skupić w tych let's playach bardziej na przechodzeniu tej gry w całości, czyli będę starał się znaleźć wszelkiego rodzaju sekrety, jakieś ukryte przejścia i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że w miarę to pójdzie sprawnie, zobaczymy. Szczerze mówiąc, jeszcze nie, nie jestem takim graczem, który często, który w większości gier odnajduje wszystkie ukryte sekrety, natomiast ta gra wydaje mi się, że naprawdę mnie wciągnie po, po, po chwili grania, dlatego chciałbym po prostu poświęcić jej w miarę dużo uwagi i pokazać wam wszystko krok po kroku, jak to wygląda. <clears throat> Widzimy grafika, no pikseloza totalna, ale ja bardzo lubię taką grafikę. O, i tutaj jakiś kolo przesyła nam list jakimś takim dziwnym, pneumatycznym prawdopodobnie przewodem. Trochę tu widzimy, można się doszukać elementów steampunku nawet. Ok, walk up to the mailbox, czyli podchodzimy sobie do skrzynki. Czytamy list. Ja tą pierwszą planszę już raz przeszedłem, dlatego postaram się w miarę szybko i sprawnie przez nią się przedrzeć, a wam w ten sposób pokazać po prostu mechanikę gry, a także co, czego możecie oczekiwać po tych, po tych filmikach, po tym let's playu i jeżeli się wam będzie podobało, to fajnie, a jeżeli nie, no to trudno. E, ok, dostaliśmy list. Drogi Gomezie, proszę spotkać się ze mną na szczycie wioski. Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Dzisiejszy dzień jest specjalny. Pozdrowienia, Geezer. Ok. Press A to jump. Ok. Use the R S to look around. Momencik, zaraz zobaczymy, jak to się możemy rozglądać, tak. Hmm.
Okej, możemy się rozglądać, super. Czyli e, prawym analogiem bez problemu możemy się rozglądać po mapie. Okej, no ale nie będziemy tu na razie czekać. Idziemy do góry. Mamy się spotkać na szczycie wioski, to nie ma na co, nie ma co zwlekać. E, swoją drogą przypomnę jeszcze, że bardzo lubię takie gry, które mają pikselową grafikę, więc, więc to naprawdę miłe dla oka i, i cieszy. Dlatego to jest naprawdę bardzo przyjemna gierka. Jak widzimy, kiedy jesteśmy na, na y, jakiejś y, platformie, możemy y, się opuścić w dół, chodzić na boki, zeskoczyć, pod, podciągnąć się do góry. Także wszystko tak jak w typowych platformówkach. Okej, spotkajmy się z Geezerem. Zobaczymy, co nam powie. Tutaj nie wydarzy się chyba nic, nic, nic specjalnego, po prostu zobaczcie sami zresztą. Wybaczcie mi ten moment zawahania, myślałem, że te teksty się będą same przewijać, ale jak widać nie. Okej, pokrótce wyjaśnię, co się dzieje. Ta wielka kula, yy, co ja mówię kula, kostka. Ta wielka kostka <clears throat> mówi do nas w jakimś obcym języku. Z tego co wiem, to jest fezowy alfabet i jego chyba da się nawet jakoś odczytać w późniejszej części gry. O, oczywiście postaram się to zrobić. Nie wiem, na ile nam się to uda. Yy, natomiast jak widzicie, świat gry jest płaski. Kompletnie płaski. Yy, wygląda na to, że tutaj mamy dwa wymiary, prawda? Natomiast to, co się dzieje teraz, to ta kostka właśnie pokazuje naszemu bohaterowi, że świat tak naprawdę jest w trójwymiarze. Oczywiście wszyscy wiemy, że Ziemia też nie jest płaska, dlatego nie mamy problemu z trójwymiarem. Natomiast tutaj te postacie w tej grze są święcie przekonane, że świat jest płaski i ten nasz bohater dostaje moc postrzegania świata w innych perspektywach, czego wszyscy N P C-owie będą nas póź-, nam później bardzo, bardzo zazdrościć. No i dostajemy czapeczkę, która pomoże nam orientować się w czasie i przestrzeni.
Ale czy przyda się do czegoś bardziej skomplikowanego, to nie wiem. Ok. I ta informacja mówi nam, że używając lewego i prawego triggera możemy obracać sobie świat w prawo i w lewo i możemy go zobaczyć z innej perspektywy. No i jak widać, coś poszło nie tak. Kostkę nam roztrzaskało na pełno małych elementów, które oczywiście będziemy musieli pozbierać i na tym, przynajmniej tak mi się dotychczas wydaje, na tym polega przede wszystkim ta gra, że by pozbierać wszystkie te kostki, złożyć to do kupy, żeby świat nie uległ zagładzie. Okej, czyli no w sumie to już skądś znamy, prawda? Zaczynamy zupełnie praktycznie od nowa. Okej, budzimy się w naszym pokoju, lecz jak widzimy, nasz bohater ma ubraną czapeczkę, która się tam troszkę obraca, jak chodzimy. No i możemy oczywiście zmieniać kąt, kąt patrzenia, tak, o dziewięćdziesiąt stopni każdy obrót. To się może wydawać trochę skomplikowane na początku, ale w rzeczywistości wcale takie nie jest. Bardzo łatwo się do tego przyzwyczaić. Nie przyprawia to wcale o zawroty głowy. Słyszałem też opinię, że niektórzy nie daliby rady po prostu utrzymać w ryzach swoich jelit grając w tą grę, ale, ale nie sprawia to żadnego problemu, także spokojnie. No i oczywiście pojawia się nam mistyczny przewodnik w postaci półprzeźroczystej, kolorowej kostki, który mówi nam, że oczywiście coś poszło nie tak, potrzebuje naszej pomocy, jestem, jest kropką, że heksahedron został sfragmentowany, czyli podzielony na malutkie części, musimy go skleić do kupy. To, co już mówiłem. E, <clears throat> oczywiście, jeżeli tego nie zrobimy, to cały świat ulegnie zagładzie. Te drzwi prowadzą do zewnętrznego świata. Niestety są na razie zamknięte. I możemy je otworzyć, jeżeli znajdziemy y, kostkę. I w tych drzwiach jest mnóstwo, mnóstwo drzwi i każda wymaga, każdy wymaga odpowiednią ilość kostek, czyli po prostu y, będziemy tutaj poszukiwać kostek, które pozwolą nam przejść do kolejnych światów. Ok, i zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi.
Ok, czyli jesteśmy sobie znowu ludkiem, z tym, że możemy obracać świat. E, I chodzi o to, że musimy znajdywać takie właśnie żółte kostki. One w każdej, w każdej planszy, w każdej rundzie sklejają się na taką większą kostkę. One są różne. Czasami są to, jest to osiem elementów, czasami chyba, chyba jest to inna ilość, tak mi się wydaje. Ok, no, czyli będziemy tutaj się wspinać, będziemy sobie odwiedzać wszystkie pomieszczenia po kolei, pięterkami. <clears throat> Wejdziemy tutaj, ok. No to widzimy dom, dom majora bodajże. Ok, przejdziemy za kominek i mamy skrzyneczkę. Ok, press X to open. Musimy, aby otworzyć skrzynkę, musimy stać przed nią, nie możemy stać ani z boku, ani z tyłu, musimy stać tak jakby od frontu. I znaleźliśmy klucz. Klucze otwierają drzwi, dowolne drzwi, ale mogą zostać wykorzystane tylko raz. Tak więc będziemy musieli korzystać z nich y, ostrożnie. Ok, i teraz jak widzimy, nie możemy wyskoczyć tam na górę, ponieważ jest za wysoko. Tutaj też nie damy rady, dlatego korzystamy z naszej magicznej umiejętności obrotu świata. I teraz możemy sobie skoczyć spokojnie na skrzynkę, na pięterko wyższe i jesteśmy doskonale wyżej, superowo. Dzięki temu możemy zaliczać kolejne piętra i znajdywać kolejne gwiazdki. W tym pomieszczeniu, jak widać, nie ma nic. No niestety i tak się zdarza. Okej, troszkę tu poszedłem w ciemno, ale może wejdziemy sobie tutaj. <clears throat> Tak. Znaleźliśmy mapę. Super, mapa do skarbu to jest zawsze coś fajnego. Okej, tutaj widzimy jakieś magiczne znaczki. Czyżby to było C na przykład? Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. Postaram się to jakieś, jakoś rozwiązać. Wychodzimy. Czekajcie, czy na tym piętrze już byłem wszędzie? Tak, chyba tak. O, widzimy kolejną, kolejną, kolejną gwiazdkę, czyli skaczemy do góry. Okej, gdzieś tu musimy się jakoś do niej dobrać. Hopsa, sa. I jest, superowo.
Okej, teraz wejdziemy sobie tutaj, ten domek na wysepce. Zobaczymy, co jest tutaj. A tutaj jest dom Gomeza. Hmm, okej. Nie, nie Gomeza. Gizera. Gomez to, Gomez to my jesteśmy. To był Geezer. Okej, czyli nic w sumie ważnego tutaj nie było. <clears throat> Czyli idziemy dalej do góry. Okej, tu mamy winorośl. Tam mamy kolejną skrzynkę na górze, za chwilę ją otworzymy. O, i szkoła, proszę bardzo. Mamy alfabet u góry zapisany. Okej, to spiszę go zaraz. Zajmę się spisywaniem go, będziemy wiedzieć, jakie litery prawdopodobnie możemy wykorzystać w grze, bo wiem, że taki alfabet istnieje i trzeba go jakoś rozwiązać. Dlatego dziękuję wam na razie za oglądanie. Jeżeli się podobało, to e, zostawiajcie komentarze i lajki. Na pewno, jeżeli spotkam się z pozytywnym odzewem, to na pewno będzie więcej filmików z tej serii. Do zobaczenia następnym razem. Już niedługo kolejny filmik. Pa, pa!